Cześć kochani, słuchajcie, nowy Muzotalk, nowa oprawa, wszystko nowe, więc nie mogło zabraknąć na otwarciu Gosi Lanberry.
Wszystko nowe.
Małgosiu, witam cię serdecznie.
Witam, witam.
Jesteś u mnie gościem piąty raz, wyobrażasz sobie?
Mhm. Matko.
Matko!
No to sporo już mamy.
Na dziesięć lat kariery Lanberry, słuchajcie, piąty raz.
No. A kiedy był pierwszy, pierwsze nasze spotkanie?
Yy, dwa tysiące osiemnasty rok.
Ty zawsze masz dobre atrakcje, więc lecimy.
Tak, tak. Wydałaś niedawno płytę, ale heca.
Heca.
<laughs>
To jest moja piąta płyta, w tym pierwszy winyl. Bardzo się jaram tym. Ta heca jest też moim takim, moją zachętą do tego, żeby się bawić muzyką, żeby pokazywać, że muzyka popowa jest właśnie między innymi o zabawie, ale też pokazywać, że w Polsce dobrze się dzieje, jeśli chodzi o muzykę popową.
Wyliczyłem sobie, że sześć tytułów można by spokojnie, alegorycznie e, przytoczyć tutaj dzisiaj.
Dawaj.
E, pierwszy to jest Dobrze, że jesteś.
<laughs> Okej.
<laughs> Tak, okej, tak, jeszcze kilka, kilka. E, e, a ty za...
A nawet dzięki, że jesteś.
Dzięki, że jesteś.
Dzięki, że jesteś.
A ty zapytasz, e, co ja robię tu.
No. Mm.
<laughs> Okej, dziesięć lat, jak z bicza strzelił.
Okej.
Twojej kariery, tak?
Tak, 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 tak.
No właśnie. Podpaliłaś świat po prostu.
Wykoleić i w końcu udało mi się podpalić świat. No.
Tak, a propos stylizacji, <laughs> chciałem powiedzieć ci, że mi się bardzo podoba.
Mhm. A dziękuję bardzo.
To nie było, że, że, że ja mam taką ładną, tylko ty masz dużo ładniejszą.
Bardzo.
Yy, marynareczka. Mm.
Marynareczka jest już, powiem Ci, parę sezonów ze mną.
Mhm.
Ym, dystopia. <laughs> Tutaj wymowne.
Okej. <laughs>
Nie, wiesz co, stylizacje zawsze będą y, ważną częścią całej mojej kreacji artystycznej.
Chciałem cię zapytać o stylizację w The Voice of Poland.
Mam stylistę z Konrada Godlewskiego, który jest naprawdę świetnym y, ekspertem w swoim fachu i my razem to kminimy.
Masz. Mhm. Kij mrowisko wkładam, że poziom jest coraz niższy.
Mhm.
Mówię o...
Naprawdę?
Tak, ale to chciałbym, żeby się to...
No to włożyłeś kij w mrowisko, bo ja uważam wręcz przeciwnie, bo, bo ta piętnasta edycja była w ogóle e, takim dowodem na to, że mamy jakąś niewy, niewyczerpalną studnię z talentami w Polsce.
Mhm.
To, co jest naszą rolą moim zdaniem jako trenerów, to pokazać im, jak się poruszać w tym, w tym świecie, bo bez wątpienia ci ludzie świetnie śpiewają.
Mhm.
Sęk w tym, żeby oni znaleźli swoją własną, unikatową tożsamość, żeby ją ukuli.
Hmm.
Tak, woda.
Woda.
Że ważne jest to, żeby oni już przed programem nawet, jeśli ktoś mnie pyta, co zrobić, żeby, żeby w tym programie odnieść sukces i po programie przede wszystkim, no bo wiadomo, że to jest taka trampolina też do tego, żeby być dalej na tym, w, w, w tym świecie.
I zagrzać na dłużej niż na pięć minut miejsce.
Mówiliśmy o trasie, no nie wiem, czy jubileuszowa, czy to jubileuszowa.
Jubileuszowe jak najbardziej.
I właśnie, to powiedz mi tak, co, czego możemy się spodziewać w najbliższym czasie, bo to już niedługo.
Tak, to już niedługo. Zaczynamy dziewiątego marca w Poznaniu. Odwiedzimy takie miasta jak Rzeszów, Białystok, Opole, Chorzów. Yy, także będziemy trochę podróżować po Polsce. A dlaczego ta trasa jest wyjątkowa? Przede wszystkim to jubileusz na dziesięciolecie, połączony z Hecą, czyli z moją y, ostatnią płytą, bo to ona zapoczątkowała trochę te obchody dziesięciolecia, więc dlatego jest Heca na dziesięciolecie.
Mhm.
A wyjątkowe są te kon- koncerty dlatego, bo wy, czyli słuchacze, fani, którzy wybierają się na te koncerty, macie realny wpływ na to, jak będzie wyglądać setlista koncertowa. Koncert trwa dziewięćdziesiąt minut, więc to jest bardzo dużo.
Plus bisy.
Plus bisy, plus spotkanie z wami, bo to też jest w pakiecie, więc to jest, to jest, no na tym polega ta wyjątkowość tych koncertów.
<laughs> O, fajnie. Super. Pośmiejemy się z, z fotek.
Okej. Uuu, coś czuję, że będzie, będzie grubo.
Uuu, będzie ostro. Będzie grubo. Wybór jest nieoczywisty. Znaczy mój wybór, ale mam nadzieję, że będzie fajny.
Okej. No.
Także słuchajcie, za moment Social Media Disco z Lanberry.
No dobra. Dobrze, no to social media disco.
Tak. <laughs> Z twojego Insta wybrałem troszkę świadomie i troszkę z premedytacją.
Dobrze, no to dawaj.
Żebyś...
Nie...
I po krótko po, o, po, o każdym zdjęciu po, poopowiadasz, ok?
Dobra.
To zapraszamy.
Och!
No właśnie, pamiętasz?
Pamiętam, to jest Nocny Ekspres, e, piosenka z, pochodząca z albumu e, Obecna i ja się wtedy strasznie zawzięłam i chciałam, żeby, e, chciałam stworzyć sama okładkę do tego singla, e, zrobić grafikę, więc tutaj mamy logo, które tam towarzyszyło mi przez pewien czas, ale to, to co tutaj widzicie, to jest włóczka w ogóle zeskanowana.
Mhm.
To, to, to nie są rzeczy, które są namalowane, tylko to jest w ogóle zeskanowane. A ta czcionka tutaj, sama ją stworzyłam. O tak, moje kontrowersyjne niebieskie rękawice do czyszczenia toalet.
O.
E, to, to jest mój ulubiony komentarz odnośnie tych rękawic.
A, pięknie. Mhm.
Trochę wybiegłam przed szereg z tymi rękawiczkami, bo one, taki największy boom, myślę, że było, był na nie rok po tym, jak ja tutaj uskuteczniałam tą, y, tą przedziwną stylizację.
Mhm.
No chciałam po prostu bardzo pójść w kolory tutaj, ewidentnie, z moją stylistką ówczesną.
A ja wybrałem dlatego, że to było pierwsze twoje zdjęcie z fotela z The Voice of Poland.
Tak, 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 tak. O, tak, to jest era Heca, jak najbardziej.
Kąpiel. Tak.
To jest... Um, bardzo dobrze wspominam tę sesję całą zdjęciową do Hecy, bo to był piękny majowy y, dzień i z, razem to było mm, niedaleko działki moich rodziców, to jest rzeka Liwiec.
Mhm. Gdzie to było?
No okej. No to tutaj są moje wakacje ostatnie. Y, Wyskoczyliśmy na chwilę Do Tajlandii i, i tak właśnie się prezentował widok z naszego y, domku, tak, tarasiku.
Tarasiku. Mhm. I to jest piękne miejsce. Tam można wejść?
Można.
Próbowałaś?
Akurat, znaczy na, na, <laughs> na tą skałę to nie, ale wiesz co, wypożyczaliśmy kajaki i dopływaliśmy właśnie tutaj i sobie normalnie można było chodzić, bo tam w momencie, kiedy jest odpływ, jest dość płytko, więc można było sobie nawet pochodzić przy tej skale.
Ale tam gdzieś? Aha. Okej. Mhm. Pięć, pięć pytań Deresza, jest dziesięć pytań, dziesięć pytań do wyboru.
Zaczynamy od trójeczki.
Dobra. Trójeczka. Utwór, którego nie cierpisz.
Kurczę, ja nie cierpię takich pytań właśnie, jaki utwór lubisz najbardziej albo jaki, jaki nie cierpisz? Pewnie jest jakiś taki utwór, który nie cierpię. Na pewno nie cierpię utworów ludzi, którzy yy, nie powinni <laughs> robić muzyki. Siedem.
Siedem. Lubisz siódemki?
Joker pewnie jest pod siódełką.
<laughs> Nie. Moja ulubiona liczba. Cyfra, liczba.
No, no.
Dobrze. E, chciałabyś umieć śpiewać jak?
Wiesz co, może nie jak, ale chciałabym mieć techniczne y, zdolności momentami y, mojej ukochanej Marai, z takich jej prime y, lat.
Mhm.
Y, to, jaką ona miała technikę, to jest w ogóle kosmos.
Mhm.
Więc może bym sobie trochę tej techniki pożyczyła.
Okej. Mariah Carey. Mhm.
Tak, oczywiście. Ale chciałabym jednak mieć swoją barwę.
Swoją wolę. Dobrze.
I dziesiątka. Joker!
<laughs> Pięknie, Joker.
Musisz coś zaśpiewać, okej. Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej umiem w to. Nie mam zegarka, liczy się już tylko to, że na full zatankuję i z tobą wyloguję. Życie to trasa, a ja szeryfem lewego pasa.
Brawo. No, udało, udało się, kochanie, no, że trafiło się tak do Jokerka, także spoko.
Tak z rana, powiem ci. Tak, tak. No to czwarte.
Czwarte. Co ciebie denerwuje w codziennym życiu?
To najbardziej pozerstwo yy, i, i ludzie, którzy, którzy udają coś i są fałszywie mili, fałszywie skromni, fałszywie jeszcze parę takich przymiotników, mi się wydaje.
Mhm. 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 Dobra.
Jedynka.
Jedynka. Piosenka, którą często śpiewałaś w dzieciństwie.
Someday Mariah Carey i e, dużo piosenek Kylie Minogue śpiewałam, jak była malutka.
Hmm, wiadomo. Mhm. Mhm, mhm. Gośka Lanberry, dzięki Ci piękne za spotkanie, za kolejne spotkanie, za piękną opowieść.
Dziękuję bardzo.
I tak sobie myślę sobie zrobić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mua. Cheers.
Cheers.